Aż mi się łydki spociły, słuchaj. W tym naprawdę ostatniej walce nie zwróciłam uwagi w ogóle, że go...
Jest.
Wiesz. Niedawno testowaliśmy najnowszy Mortal Kombat X, a dziś zajmiemy się Injustice, a ze mną jest Artur z Topowej Dychy.
Dokładnie tak, będziemy walczyć z superbohaterami. Zobaczmy, kogo tu mamy do wyboru.
Czujesz się pewnie, widzę.
Czuję się pewnie, bo znam tą grę całkiem dobrze.
O, świetnie. Ale nie wiem, czy wiesz, przed chwilą cię ograłam.
Ale to... No ograłaś się, to zaraz zacznę. Zielona strzała.
Green Arrow!
Jako że Ania przed chwilą mnie ograła, teraz nie będzie już forów.
Ponownie. A to były fory wcześniej?
Nie będzie już forów.
Aha.
Nie wiem.
Może też zacznę grać na poważnie, poczekaj.
<laughs>
Nie, słabo, słabo tutaj jest. Tam było fajniej.
A, dobra.
Nie zdążyłam się nawet zamachnąć, słuchaj, tym mieczem.
Nie będzie <laughs> czasu, żeby się zamachnąć.
To mówię, że walimy wszystkie przyciski, no.
Czekaj, bo ja myślałem, że ja w to umiem grać. <laughs>
Zawsze możesz wziąć motor sobie odjechać.
Mogę? Mogę. <laughs>
<laughs> Nie wierzę, naprawdę.
Aj, zaraz zostaniesz.
Bo ja przestałam po prostu wciskać wszystko naraz i starałam się grać fair.
Ale nie warto.
Nie, nie, jednak nie.
<laughs>
Ta moja postać jest mega, naprawdę.
Moja też, jeśli tylko <laughs> nie będzie bita po twarzy.
Opanujesz pada, słuchaj.
Gramy w ogóle z duetem z serialu. Taka ciekawostka.
A widzisz, możesz popowiadać.
O, jak to się stało?
Także właśnie przegrałeś.
A co ja mam zrobić?
Zginąć.
O, dostałaś. Ha, ha, ha.
Tak, ale podobają mi się, wiesz co, zakończenia, bo są takie spektakularne, jest, wiesz.
Tak bardzo komiksowo.
Bardzo, bardzo, na maksa.
Jak widać, mając łuk, lepiej bić nim po twarzy zamiast strzelać. Już koniec?
Tak. Właśnie nie rozumiem dlaczego. Czy już koniec? Słabo, może...
Miało być bez forów, było bez forów. Dobra, ale teraz zagram kimś, kim nie umiem, więc będzie łatwiej. O, dobra, grasz Batmanem?
Tak, ja mogę, no.
To ja będę grał Jokerem.
Jaskinia Batmana, no, będzie czuł się jak u siebie.
Albo Azyl Jokera do wyboru, zobaczymy.
To zobaczymy. No.
U kogo na chacie się bijemy? A, mam łatwiej.
Kurczę! Nie jestem przekonana, ten Batman nie ma nic w ręku tak naprawdę, no. Mogłam zrobić jakieś...
Ma silne pięści.
Wiesz, o co mi chodzi? O, jakie zejście. Ja nie lubię tych wejściowych za długich, wiesz tam. No grajmy od razu, co?
No, zaczynamy od razu. O, dobra.
Pełna profeska.
<laughs> Aj, ale póki się sprawdza, to jest dobrze.
No, jest dobrze, poczekaj. No nie strzelaj do mnie z daleka, czy mam do ciebie strzelać, no? No jednak jestem fanką strzelanek, no zupełnie te bijatyki to nie jest mój temat.
Dobra, co ja tu mogę zrobić?
Jak widać.
No powiem ci, jako fanka strzelanek mogę cię postrzelać, <laughs> żeby były twoje klimaty.
A dasz mi broń? <laughs> Daj mi broń!
<laughs> Łap to. <laughs>
No poczekaj, no nie dasz mi podejść, no!
No dobra, dobra.
No, no, no! O mamuniu, ciastem!
Ups.
No weź daj spokój, ciastem! <laughs>
Bo lepiej tym ciastem było. O nie, i teraz nie wiem, co mam robić. Już chyba koniec.
To jest jakaś chyba...
Ja nic nie robię w ogóle.
A, ale uzdrowiłaś się. Zobacz.
No, także wiesz, działamy dalej, poczekaj, może...
To było zamierzone, <laughs> to było zamierzone.
No tak, to było zamierzone.
Ja żyję?
Lecisz!
Nie żyję? No nie żyję. Ale ty nie żyjesz.
No próbuję to rzucić, ale... <laughs> O, ślizg był niezły.
No niestety.
Nie zorientowałam się, że słuchaj, że zginęłam, nie? Potrafisz grać tą postacią?
No, <laughs> trochę.
No. Wiesz, jak będą dwie dziewczyny, będzie nam się fajnie grało, bo facet z babeczką to słabo.
Dobra. Tak, wybierzmy dwie panienki. A, to kim chcesz grać?
Wonder Woman.
A ja będę czarodziejką z księżyca, czyli za to. <laughs>
O, człowieniu.
O, masz lasso.
Wow, ja lecę.
A, masz. Dyskiem magicznym.
Zeszłam na ziemię, słuchaj, już mi przeszło, już przestałam lewitować, nie?
<laughs> Ja <laughs> będę cię policzkował po prostu.
No nie. Kurczę, kurczę, kurczę.
A, zobacz, jaka w ogóle skoczna jest.
No. To twoja, czy w sensie, no obydwie tak skaczą trochę, co?
Zawsze mnie fascynuje, jak postaci w bijatykach wysoko skaczą. Że mam przeskoczyć człowieka.
Ja nie lubię tego, ja głównie skaczę, jak wciskam wszystko, wiesz? Dlatego może skupię się, żeby nie wciskać.
A w ogóle jaka rozciągnięta, zobacz.
Ja cały czas, wiesz, lecę, nie? Za każdym razem lecę. I te dwa to się już, słuchaj, nie sprawdzają przyciski.
O, jakie w ogóle, zobacz, ognie ma. O, mam różdżkę, zobacz.
Ręka, noga, poczekaj.
Mogę cię...
No właśnie ja rozumiem. O, zepsułam ci różdżkę.
<laughs> Tak, zepsułaś i zjadłeś mi kapelusik. Ja ci zaraz...
Nie wiem jak ty, ale ja się naprawdę wczułam już, wiesz?
<laughs> Ja też dlatego nie komentuję.
<laughs>
Tą różdżką tak macha, że nie wiem, co robić.
O. To nie różdżka, to lasso.
A to ja zrobiłem? Jak ja to zrobiłem?
No właśnie.
O wow. Umiem się teleportować. <laughs> Prosto pod pięść.
No nieźle, nieźle to wygląda.
Dobra, <laughs> wrócę do starej taktyki plucia ogniem.
Ha! Przepraszam. <laughs> Ale co? Zepsułam się?
Nie, ja mam kapelutek. O, zobacz jaki czary.
No.
Przestań mnie nawalać.
Wiesz, po prostu wiesz, po prostu...
Możemy pogadać, możemy pogadać jeszcze.
Ja za pierwszą rundę ci odwdzięczam, <laughs> także... Ja to musi komicznie wyglądać, jak naparzam w te wszystkie przyciski.
Ale zobacz, coś się dzieje cały czas. A nie dam. No dobra, dałem się.
Czyli co, że w sensie, że wygrałam?
Ach, w sensie, że przegrałem. <laughs> A jaka obstawa w ogóle.
Ale jakie biodra! <clears throat>
To co, to by było na tyle, myślę. Ale wciąż wygrałem 2-1.
Aczkolwiek jestem za Injustice.
Za Mortal Kombat? Ja jednak wolę Mortal Kombat.
Nie za właśnie, nie, za Injustice.
Ale powiem ci, że to było szczęście nowicjusza.
Ha!
<laughs> Zero skilla, sam fart.
Seriously? <laughs>
Sprawdźcie recenzję Mortal Kombat tutaj. O, klikając w Anię. Klikając w Anię, właśnie tu.
Klikając we mnie, klikajcie we mnie. I sprawdźcie. Koniecznie.
To by było na tyle. Piona.
Cześć!